Siemanko widzowie, z tej strony KWARIUS Auto, następny odcinek z aut. Dalej mamy noc w Błotnicy Górskiej.
O, ładny lakier!
I co, no zmieniamy lakierek. Dawno nie grałem w sumie.
W tym roku to właśnie jest w modzie.
No dobra, damy jakoś radę.
Widzisz? Nie dowiesz się, jak będziesz wyglądał, póki nie przymierzysz. I to jest git.
Dobra widzowie.
Tak, kiedyś w Vegas widziałem...
Będziemy czarno-białym Zygzakiem McQueenem.
Słucham, koledzy.
Teraz tak, nauczyliśmy się ostatnio jeździć tyłem.
Specjalnie dla mojej
Więc w sumie fajnie. A teraz będziemy sobie... Tutaj mamy coś u szeryfa. Pogoń szeryfa? Pogoń szeryfa. Szaleńcza gonitwa. Śledź pirata drogowego, następnie go pogoń. Trzymaj się za nimi. Aż wyczerpie się miernik pościgu. Złap wszystkich trzech piratów drogowych, aby zaliczyć poziom. Okej. Więc teraz gramy szeryfem. I musimy złapać tutaj kolegów, którzy przekraczają prędkość. Następny pirat drogowy.
Pan policjant porządku pilnuje, przechodniów na pasach kontroluje. Pan policjant porządku pilnuje.
Pan policjant porządku pilnuje.
Dobra, zrobiliśmy pierwszą grupę, więc jest super. Będziemy robić następne na pewno. Tor w Dolinie Ozdób. Więc najpewniej dzisiaj mamy wyścig. Następny. Zygzaka McQueena. Więc w sumie spoko. Cześć szeryfie. Uważaj, jak jedziesz. Luigiego nie robimy. Niedostępny. Coś dostałem, ale nie wiem co.
Co słychać?
Czy chcesz wjechać do Doliny Ozdób? Tak. Witamy w Dolinie Ozdób. Zygzakiem McQueenem. Jednak to nie będzie wyścig jeszcze międzynarodowy. A mamy po prostu następne rzeczy w tej grze. Inny świat. W sensie inny świat.
Hej, McQueen!
Po prostu tor w Dolinie Ozdób.
Hej, ty jesteś ten Zygzak McQueen.
Hej, my jesteśmy z Queens.
Barry, wyluzuj. No więc mamy dla ciebie propozycję.
Co ty powiesz?
Ta, myślisz, że jesteś najlepszym rajdowcem w okolicy, ale jeśli naprawdę chcesz być najlepszy, to najpierw musisz pokonać najlepszych.
I rozumiem, że to o was chodzi.
A co, nie wierzysz nam? No to już, twardzielu, zniszczę cię tu i teraz.
Tak! Zniszcz! Wbij go w glebę! Ciągnij po ulicy! Au!
Dobra, chłopaki, nie ma sprawy. Przyjmuję waszą propozycję.
Nie wiem, co to był za dźwięk, ale... No nieźle. Oczywiście mamy wyścig, więc zaczynajmy. Lecimy! Mamy jakieś nowe tereny. Wjechaliśmy z Chłodnicy Górskiej. Są jakieś, nie wiem, albo jakieś też miasteczko obok. Albo no nie wiem. Tutaj jest jakiś skok, to se skoczę. No i tak to wygląda. Na razie wyścig wygrywamy, nie znam w ogóle tych aut, z którymi się ścigam. Ale jak chcieli, to się z nimi pościgam. I w sumie fajnie wygląda ten zigzag. Taki czarno-biały. Jest on mega spoko.
Au, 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 au!
Doganiają nas. Co nie jest fajne. Ale może dam radę, no.
Dawno się nie grałem w tę grę. Już ciężej idzie, ale dam radę. Postaram się. Goni mnie jakiś jeden.
Mam nadzieję, że nikt tego nie widział.
No to nie było fajne. Okej, jakiś skrót wykorzystałem. Okej, nie wiem, co się stało, ale...
I o to chodzi.
No fajnie było. <laughs>
O tak.
McQueen jest taki nieskrętny dzisiaj, że ja nie wiem. McQueenie, pokaż klasę.
Specjalnie dla moich fanów. Specjalnie dla moich fanów.
<coughs> Spoko trasa, ale wiecie. Nic porywającego. Po prostu jakiś wyścig z nieznajomymi.
I o to chodzi.
<clears throat> Za dużo to tu nie robię. Bo ciągle jestem jednak pierwszy. Nie wiem, co McQueenie zrobił w tej chwili, ale no... No nie wiem, ja robiłem, co mogłem. Gość mnie walnął. I w ogóle.
Miał szczęście.
McQueenie się już wkurza.
Kto tu rządzi? Ja.
No, póki co tak średnio. No ale się staram, no. Wygrywać z McQueeniem. Dobra.
Specjalnie dla fanów.
No i tam nagle był kamień, no i widzieliście, co się stało. Nie wiem, nie wiem.
Mam twoje 500 koni, o!
Nie masz 5 koni. Czy ile tam masz? Ja się nie poddam.
Specjalnie.
I chcę wygrać. Ale jakby McQueen nie skręcał jeszcze, to by było fajnie.
I o to chodzi.
No i znowu jest to samo, no. Dlaczego to tak wygląda? Dlaczego? Ja się pytam, ale chyba wygramy. No i lecimy, lecimy do wygrana. Wygrana będzie.
Kto tu rządzi? Ja.
No i co? No chyba się udało dojechać.
Zygzak, zygzak. Nigdy nie wiesz, skąd nadjedzie zygzak.
Więc wygrano. Kontynuuj przygodę. Międzynarodowy Tor w Słonecznej Dolinie. Dobra. To na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i cześć!
Cześć, co słychać?